Hejka, dzisiaj będziemy nagrywać mojego kuzyna niecierpliwego. Jak tańczy. Anteczek, Anteczek. No. Mój Anteczku, już ci, mój drogi, włączam taniec dla dzieci.
No tak, ale nie przekazać
Mogę potańczyć z tobą, jak chcesz. Chcesz? No dobra.
Ale w Raszewie
Tańczymy, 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 tańczymy. Tańczymy, tańczymy.
Ale tam jest zrobione czy?
Ja umiem.
Co umiesz? Tańczyć?
Ja umiem czarować pilota. Górę i dół i tańczyć.
No, ale lepiej, żebym ja to sterował trochę.
Ja umiem.
No wiem, że umiesz.
Ja muszę się nauczyć.
Co chcesz tańczyć? Pszczółkę?
Sztukę.
Tak. To ja będę baletnicą. Cześć. No przesuń się tam. O, dobra.
Może.
Dobra. Jestem baletnicą, ty pszczółkę tańczysz.
Ej, właśnie, wiesz, kto ma wystawiony dom i 700 ileś tysięcy, powiedz Paweł, nie?
Patrz na pszczółkę, a ja na baletnicę.
Ta Kierzek. Ej, chodziłaś ze mną.
Nie, ja jestem kwiatkiem.
No nie, ty jesteś pszczółką albo baletnicą.
Magda Kierzek, ale nie Magda, Kasia Kierzek.
Kim chcesz?
Łe! Źle ci mówię, Kasia Bartkowiak.
No dalej, tańcz.
Ona Kierzek jest za męża.
Ja teraz oni. Ja będę.
No ale wiesz, jaki zrobiony?
Dobra.
Ja celuję, żeby ta kaka
Nie, no tańcz! Tańcz!
Aha, i co? No i na razie się nie sprzedał.
No myślę, że za tą cenę jest naprawdę, ale...
No ale dom naprawdę zrobiony, nie?
No ale ja pokazywałem ci teraz, jak się 660, no fakt, że 10 lat, ale wszystko zrobione jest.
No dalej, tańcz!
Wszystko jest wymiar, wszystkie
No czemu nie tańczysz?
Nie no.
No i tańcz.
Z Piotrkiem na dom w okolicach.
No. No dalej.
Tam, gdzie teraz pracuję.
To jak oni tańczą? No dalej, no kurde, no.
Ja nie umiem.
No to tak jak oni, no kurde, to jest tak łatwe. O ja.
559. Tyle zgłoszeń. Tyle, że o 100% podniósł ktoś. Ja mówię, masakra, taka dziura i taki stary dom, bo on miał
Brawo! Uhu, ale nam idzie.
A ta Kasia się wyrobiła z wyglądu?
Koniec.
Celina.
Ta Kasia się wyrobiła z wyglądu?
Może ja.
No, a...
Kasia wyrobiła się z wyglądu?
No i prawie spadło, więc nie możesz.
Zawsze ładna dziewczyna.
Ale no niby ładna była, ale...
No ty w ogóle prawie nie tańczyłeś. Jakbym ja cię nie rozruszał, to ty byś stał jak słup soli, nie? Dobra, koniec tańców, koniec. No ładnie potańczyłeś, teraz ci pośpiewam może, co?
No.
Pośpiewam ci.
Ja.
A co? No dobra. To włączę jakąś melodyjkę takiej piosenki, to się nazywa Gdzie się podziały tamte prywatki?
Ja pytałem to.
Pewnie nie znasz. Nie, bo to jest tam jakieś pierdoły, co w ogóle nie działają.
Faceta i właśnie ten dom mają na sprzedaż.
Ja mam telodia.
Gdzie się podziały tamte prywatki?
Ja też.
Ej, Antek, idziesz stąd.
Co? Nie pasowało to. Bo ja nie umiałem. Bo ja nie
Co, że nie umiałem?
Angeliki Stepniak, kojarzysz?
A, no, no, no.
Ale podobno coś tam się nie dogadywały.
No ona tam by musiała...
Ja już nigdy nie będę tańczył.
Czemu?
O, no dobrze.
Ale płaciła jej
Niech ci będzie.
No pewnie jej płaciła.
Przykro mi jest, ale tańczymy sobie.
Ty sobie potańcz. Ty sam.
A nie, no dobra, no to możesz mnie posłuchać.
Ale ona była miła, wiesz?
Ja?
Była miła ta Kasia.
No ona fajna dziewczyna mi się wydaje, ale robotna bardzo.
No mówię ci, że ona mi się z taką gospodynią kojarzy ze wsi. Bez, w ogóle bez jakiegoś obrażenia, tylko mi się
Dobrze. No to pora
kojarzy mi się z taką gospodynią po prostu. Ale nie w negatywnym sensie, że patrzę, czy to
głośniczki. Chodź, Antosiu.
Marcel, pokaż nam.
Ci wszystko pokażę.
No mogę zobaczyć?